Mirosław Pęcak, witam i zapraszam na serwis sportowy. Rzeszowscy żużlowcy w meczu trzeciej rundy N I C E Polskiej Ligi Żużlowej rozbili rybnicki R O W sześćdziesiąt dwa do dwudziestu ośmiu. Rywale nie byli w stanie wygrać choćby jednego biegu, a wydarzeniem meczu był debiut juniora P G M Army Krystiana Rempały. Szesnastolatek zdobył cztery punkty i wygrał swój pierwszy bieg. Już na dzień dobry Kenny Larsen z Pawłem Miesiącem przywieźli podwójne zwycięstwa w biegu młodzieżowców. Debiutujący w meczu ligowym Krystian Rempała zdobył swój pierwszy punkt. Jeszcze lepiej spisał się w swoim drugim starcie, gdy wespół z Maciejem Kuciapą przywieźli rutyniarzy Chrisa Harrisa i Dawida Stachyrę na pięć do jednego.
Cieszę się właśnie też z tego biegu, bo przywiozłem zawodnika z Grand Prix, Bombera Harrisa. Przejechaliśmy z Maćkiem na pięć jeden.
Wszyscy żużlowcy P G M Army punktowali wysoko, a prawdziwym liderem drużyny był Maciej Kuciapa, zdobywca z bonusami kompletu punktów.
Wszystkie drużyny w pierwszej lidze są na tyle mocne, chodzi tylko o kwestię dopasowania do danych warunków na torze. No, my byliśmy u siebie i w stu procentach widać po wyniku, że to my byliśmy tutaj dopasowani bardzo i byliśmy szybcy.
Rywale byli tylko tłem dla gospodarzy.
Jesteśmy słabi, ogólnie jako drużyna odstajemy i to widać na tle właśnie tych lepszych drużyn spadkowiczów, także wydaje mi się, że nie mamy punktu wyjścia.
Rzeszowianie są nadal wiceliderem rozgrywek ze stratą jednego punktu do Startu, który wygrał trzeci mecz. W drugiej lidze równie okazałe zwycięstwo Krośnia nad Pilską Wiktorią. K S M także jest wiceliderem tabeli. Rzeszowski kierowca rajdowy Grzegorz Grzyb skompletował hat-tricka. Po raz trzeci z rzędu triumfował w rajdzie Preszów w rundzie Mistrzostw Słowacji. Po tym zwycięstwie został nowym liderem cyklu. Jednodniowy rajd w Preszowie okazał się niezwykle wymagającą imprezą. Do mety nie dotarło aż siedemnaście z czterdziestu zgłoszonych załóg. Problemy na trasie między innymi mieli główni konkurenci Grzegorza Grzyba, Słowak Józef Bereś i Węgier Andraż Hadik. Polak wygrał sześć z dziewięciu odcinków specjalnych i triumfował w tym rajdzie po raz trzeci z rzędu. Jego przewaga na mecie była olbrzymia. Drugiego w stawce Igora Drotara pokonał o minutę i dwadzieścia dwie sekundy.
Jest niesamowicie oczywiście miło wygrywać, ale wiemy, ile to nas pracy kosztuje i zaangażowania, ale nie poddajemy się na pewno na każdym rajd, na każdy rajd będziemy podobnie przygotowani, bo trzeba być naprawdę nie na sto, tylko na sto dwadzieścia procent przygotowanym i no i cóż, i będziemy, jak to się mówi po rajdowemu, cisnąć, aby było tak dalej.
Pilotem Grzegorza Grzyba w tym rajdzie był Robert Hundla. Po trzeciej rundzie mistrzowskiej rzeszowianin wrócił na fotel lidera cyklu Mistrzostw Słowacji. Do końca sezonu pozostało jeszcze sześć rund mistrzowskich. Mieleccy szczypiorniści rozpoczęli bój o piąte miejsce w lidze od zwycięstwa nad Chrobrym Głogów. Stal wypracowała sobie aż jedenastobramkową zaliczkę przed meczem rewanżowym. Kibiców cieszy też fakt, że większość zawodników chce zostać w drużynie na przyszły sezon.
Mielczanie mają ogromną szansę, aby poprawić rezultat sezonu zasadniczego, w którym zajęli siódme miejsce. Rywal to zespół wyjątkowo niewygodny dla Mielczan, przegrali z nim dwa mecze ligowe, zostali też wyeliminowani z pucharów. Tym razem górą była ekipa trenera Pawła Nocha. Już do przerwy Stal prowadziła dziesięcioma bramkami. Skończyło się wysoką wygraną trzydzieści trzy do dwudziestu dwóch.
Może prowadzimy aż, albo może tylko jedenastoma bramkami. Także o tym musimy zapomnieć. Za tydzień jest druga odsłona tej rywalizacji.
Już wiadomo, że dziewięćdziesiąt procent zawodników chce się związać ze Stalą na kolejny sezon. A rewanż z Chrobrym Mielczanie zagrają w najbliższy weekend. Pierwszoligowcy z Przemyśla zakończyli sezon porażką w Grodkowie. A pierwszoligowi koszykarze Mosiru Krosno po dwóch porażkach w Kutnie odpadli z walki o finał i awans do Ekstraklasy. W drugiej parze półfinałowej jest remis po dwa. Za to krośnieńscy siatkarze zakwalifikowali się do finałowej batalii o awans do pierwszej ligi. W turnieju półfinałowym rozgrywanym w Ropczycach triumfowała Warta Zawiercie. Karpaty awansowały z drugiego miejsca. Przed ostatnimi meczami turnieju pewni awansu byli gracze Warty Zawiercie. O drugie premiowane awansem miejsce walczyli gospodarze Błękitni Ropczyce i Krośnieńskie Karpaty. Błękitni musieli wygrać swój ostatni mecz z Wolejem Rybnik i dopięli swego, choć przegrywali w setach już zero do dwóch.
Nie traciliśmy wiary, wiedzieliśmy, że jak konsekwentnie będziemy grać swoją grę, to, to, to w końcu wiedzieliśmy, że jesteśmy zespołem troszkę lepszym od Rybnika.
Krośnianie także musieli wygrać, tyle że z niepokonaną dotychczas Wartą.
My mamy o co się bić, a oni już mają awans pewny. Liczymy, że może to będzie w jakiejś części nasza, nasza przewaga.
Karpaty zwyciężyły po emocjonującym boju trzy do jednego. Krośnianie lepszym bilansem setów awansowali do finałowego turnieju, którego stawką będzie pierwsza liga. Karpaty chcą się ubiegać o jego organizację. W drugiej lidze piłkarskiej Siarka Tarnobrzeg wróciła na fotel lidera po efektownej wygranej w Zambrowie. Świetny mecz pod wodzą nowego trenera rozegrała także Mielecka Stal. Mielczanie odprawili z kwitkiem Świt Nowy Dwór Mazowiecki, a trzy bramki strzelił Kamil Raduil. Po rezygnacji Włodzimierza Gąsiora w roli pierwszego trenera Mielczan zadebiutował Rafał Wójcik i trzeba przyznać, że pod jego komendą drużyna zaskoczyła, choć niedzielny rywal Mielczan nie był najwyższych lotów. Już w dziewiątej minucie Kamil Raduil skutecznie egzekwował rzut wolny. Skromne jeden do zera do przerwy nie zadowoliło Mielczan, a w drugiej połowie w roli głównej wystąpił zdobywca pierwszego gola. Najpierw w sześćdziesiątej czwartej minucie popisał się pięknym strzałem z narożnika pola karnego, następnie przelobował bramkarza gości, zdobywając trzeciego gola dla gospodarzy. Stal Świt trzy do zera.
Cieszę się z tego, że się zespół odblokował, że zeszło to powietrze po drugiej bramce. Wiadomo, że mamy dzisiaj jakiegoś tam bohatera, natomiast i tak cały zespół zasłużył naprawdę na to, że zagraliśmy na zero z tyłu.
Mimo efektownego zwycięstwa Mielczanie wciąż w dolnej części tabeli, podobnie jak Stal Rzeszów i Stal Stalowa Wola, które swe mecze przegrały. Liderująca Siarka w sobotę gra derby z Hutnikami. W serwisie sportowym to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.